Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jest to szczególny dzień, dzień, w którym w naszym przedszkolu odbywałoby się przedstawienie jasełkowe wykonane przez grupę tutaj skrzatów. Niestety, sytuacja, w której się teraz znajdujemy, nie pozwala nam na to, aby być tutaj wszyscy razem, razem z Państwem. Wspólnie z Paniami przygotowaliśmy dla Państwa życzenia bożonarodzeniowe, które chcemy dzisiaj dla Państwa przedstawić się razem z dziećmi. Chciałabym również podziękować Wam, drodzy rodzice, za to, że przygotowaliście tak pięknie dzieci, za to, że są tak pięknie ubrane, przepięknie wystrojone, przepięknie mówią swoje wierszyki. Dziękujemy Wam z całego serca. Wiemy, że zawsze możemy na Was, drodzy rodzice, liczyć. Kochane skrzaty, zaczynamy życzenia bożonarodzeniowe.
Małe aniołki w niebie zaspały, na czas pierzynek nie wytrzepały. Nie spada z nieba śnieżny puch, za oknem smutno widać bród.
A już za pasem święta wesołe, dzieci gromada siedzi za stołem, lepi łańcuchy, zabawki skleja, mamie czy kuchni czas rozwesela.
Spoczyły aniołki, niebieski kalendarz, czas robić porządki, zbliżają się święta. Pościągały pościel z łóżek, wyskoczyły na podwórze i te małe, i te duże, każdy wielki słuch. Skoczyły po świętach, bo i do roboty, poduszki i jaśki łapały w obroty. Cały ranek pracowały, mały z dużym, dużym mały, a z poduszek wytrzepały śnieżno-biały puch.
Dziecięcy śpiew aniołków w ucho spadł, do pracy wzięły się z gwałt. Aniołków sto porządki w niebie robi, z nieba nam sypie śnieg na głowy. Bo już za pasem święta wesołe, dzieci gromada siedzi Stołem.
Dziwili się ludzie, co to z nieba leci, starsi nie wiedzieli, ale wiedzą dzieci. Śnieg z poduszek wytrzepały, te anioły dół zerwały, jak trzepatki na podwórku poszły dzisiaj z ruchu.
Święty Mikołaju, jakże cię ukocham, na twoje przybycie cały rok czekam. Przed taką wizytą każdy jest przelęty. Myślę, czy zasłużył na twoje prezent, a gdy nam nadaj, to my ci mówimy, lecz podarku twój bardzo się cieszymy.
Dalej od buzi. Dalej. Pierwszą
Czy spadnie śnieg i czy znów odwiedzi mnie ten ważny gość? On wszystkim dzieciom chce prezentów moc tak wymarzonych dać. Noc nadszedł już, Mikołaju, Mikołaju, jestem tu. To niespodzianek czas, renifer ciągnie sani przez śnieg, mój list Mikołaj ma. Marzenia dzisiaj spełnią się, już noc przy szybie marznie i niecierpliwy się mał brat, bo niespodzianki kocha świat.
Uwielbiam czas, kiedy wszyscy blisko są i gwiazdki blask rozświetla mroźną noc.
Panie Kondrat,
Już dzwonki sang i głośny o, o, o. Usłyszeć chcę,
Mikołaju, Mikołaju, wołam cię. To niespodzianek czas, renifer ciągnie sani przez śnieg, mój list Mikołaj ma. Marzenia dzisiaj spełnią się, już noc przy szybie marznie i niecierpliwy się bał brat, bo
Niespodzianki kocha świat. To niespodzianek czas. Renifer ciągnie sań przez szczyt, mój list Mikołaj ma. Marzenia dzisiaj spełnią się, już noc przy szybie marznie i niecierpliwi się ma brat.
To niespodzianki
kocha świat. Uwielbiam czas, gdy wszyscy blisko są. Noce zimowe i żeby nie spał, szyję i uszy, gdy szare chmury śnieg zacznie kruszyć. Cierpliwie czekaj, wierz z całej siły, Mikołaj cię kocha, bądź grzeczna i miła.
Już na płatkach śniegu przysnunęły święta. Teraz wszystkie dzieci marzą tylko o prezentach. Sanie Mikołaja dzwonią dzwoneczkami. Święty Mikołaju, bądź już grzeczny, zostań z nami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł. Święty Mikołaju, my ci pomożemy i wszystkie prezenty dzieciom rozniesiemy. Potem pod choinkę usiądziesz razem z nami, też swój prezent znajdziesz w pięknym koszu z paczuszkami. A Mikołaj pędzi, a Mikołaj gna, od domu do domu ciężką pracę ma. Jego piękną brodę pokrył srebrny lód, gdyby tak biedaczek już odpocząć mógł.
Jezus się narodził na sianku, na Wigilii wieczór każdy sianko dostanie, by pamiętały dzieci i rodzice nasze polskie wigilijne tradycje. Na niebie pierwsza gwiazdka ogłasza nam nowinę, że czas zasiąść do stołu i rozpocząć Wigilię.
Pierwsza gwiazdka dziś wyszła już na niebie. Gwiazdeczka ta migocze też dla ciebie. Wokół stołu pełno nas, siedzi mama, siedzę ja, siedzi tata, siostra też, z nami siedzi i nasz pies. Radości czas, to wigilijna chwila. Wesołka ta wiedzę, że rozpoczyna. Wokół stołu pełno nas, siedzi mama, siedzę ja, siedzi tata, siostra też, z nami siedzi i nasz pies.
Podzielić się opłatkiem. Powiedz mi, co to znaczy?
To dobrze, życzyć innym i wszystko im wybaczyć. Gdy Wigilia nadchodzi, cieszą się wszyscy, że Pan Jezus się narodził.
Jezus się narodził, była ciemna noc. Już dzieciaki smacznie spały, nagle zabrzmiał głos. Głos anielski prosto z nieba, dziwny, lecz wspaniały. A czy wiecie, co anioły wtedy wyśpiewały? Gloria, gloria, in excelsis Deo. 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 Przebudzili się pasterze, co to ludzie mieli. Nie pojmują, co się dzieje, spiesznie powstawali. A tu anioł im oznajmia radosną nowinę.
Do Betlejem ich zachęca do Bożej dziecinie. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo.
Stała pod śniegiem panna zielona, nikt prócz zająca nie kochał jej. Nadeszły święta i przyszła do nas. Pachnący gościu, prosimy wejść. Choinko piękna jak las, choinko bądź wśród nas, jak długo zechcesz, z nami pozostań. Niech pachnie tobą cały dom.
Zielone.
Zielone gałązki, a na każdej świeczka. W stroiku z bibułek stoi choineczka. Gdy zaświeci gwiazdka między gałązkami, wesołą kolędę przyniesie.
Gdy w pokoju wyrośnie choinka, łańcuszkami, bombkami zaświeci, to znaczy, że już święta, że już blisko kolęda, że Mikołaj przyjedzie do dzieci. Hej, kolęda, kolęda. Mikołaj przyjedzie do dzieci. Hej, kolęda, kolęda. Opłatek już leży na stole, pierwsza gwiazdka na niebie już to znaczy, że już święta, że już blisko kolęda, że Mikołaj przyjedzie do dzieci. Hej, kolęda, kolęda.
Wesołych świąt, bezmyślnym bajtem, z grzybami tkajpem, z gotem to nie wtętem.
Wesołych.
Wesołych świąt.
A w święta?
A święta?
Niech się snuje.
Niech się snuje.
Kolęda.
Kolęda.
I gałązki.
I gałązki. Tylko fenebach a na zdrowie.
Wstajemy.
Była noc, ciemna noc, wiatry mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Dokąd idziesz, panienko taka krucha? Ja czeko do Betlejem, panienka szła. Szła przez ciemność, zawieje niosła ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia. Była noc, ciemna noc, wiatry mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Szła przez ciemność, zawieje niosła ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia. Szła przez ciemność, zawieje niosła ludziom nadzieję świt nowego, lepszego dnia. Wesoły świąt, a z gwiazdką podświeca łuną leśną, życzę sobie najwięcej zwykłego ludzkiego szczęścia.
Zostań.
Jezus moim braciszkiem, podzielę się z Tobą wszystkim, dam Ci swoje klocki Lego,
Dam ci misia
pluszowego, dam Ci swoje klocki Lego, dam Ci misia pluszowego, będę Cię na rączkach nosił, nie daj się Jezuniu prosił, mym łóżeczku miejsce zrobię, będzie smacznie sypiał sobie. Mym łóżeczku miejsce zrobię, będzie smacznie sypiał sobie. Biały anioł leży na dole.
Leży.
Po obiu tym siano.
Amelko.
Świecą. Świecą lampki.
Dodatki.
Na
I te i na noc.
co tu?
Na talerzu kluski z makiem. Siadają wokół stołu dziadek z babcią krewni.
Już się sobą podzielili, opłatkiem rodzice już złożyli wszyscy wszystkim moc serdecznych życzeń. Te święta magiczne życzenia śle liczne, pachnących jodełek z ogromem światełek. Olbrzymich prezentów od wesołych elfów, pod obrusem sianka, a za oknem bałwanka. Dużo śniegu,
rybki,
smacznej rybki, uśmiechu od ucha do ucha.
uśmiechu, I
pogody ducha nadchodzące święta. Krzaty! Życzą
Krzaty!
Przyjęli do Betlejem pasterze, ja właśnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Oddawali swe ukłony w pokorze, drogiem serca ochotnego, o Boże.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości,
a pokój na ziemi.
Skacze aniołek, skacze po chmurkach, niesie życzenia anielskich piórkach.
Niesie w plecaku ciastka i świeczki, a w walizkach złote dzwoneczki. Wesołych świąt! Szaty!
Skrzypi mróz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi mróz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda.
A komu?
A komu takiemu dzieciątku małemu? A komu takiemu dzieciątku małemu? Cóż to za dzieciątko musi być pamiątką? Hej, kolenda, kolenda. Cóż to za dzieciątko musi być pamiątką? Hej, kolenda, kolenda. Cóż to za dzieciątko musi być pamiątką? Hej, kolenda, kolenda.
I my również razem z paniami chciałybyśmy Państwu życzyć zdrowych,
Radosnych, pogodnych,
szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.